dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące siedemnastego rok. Ziemia Hernariańska, Kanada, Battle Harbour. Podróże i eksploracja otaczającego mnie świata. Jedne z niewielu rzeczy, które solidnie chwytają mnie za serce i z których czerpię siły i chęć do życia. Pokochałem podróżowanie, gdy nie dalej jak dziewiętnaście lat temu moja mama, wbrew zaleceniom lekarzy, spełniła moje marzenie i zabrała zaledwie trzyletniego mnie na wycieczkę promem przez pół Atlantyku, której pomysłodawcą i finansjerem jednocześnie był mój ojciec. Sędziwy i dość szalony, ale również niezwykle inteligentny i kochający człowiek. Niestety, oboje słono za to zapłacili. Zaledwie rok temu pożegnałem się z nimi po raz ostatni. Ich ciała poddały się dużo wcześniej niż ich umysły, a mimo tego moje dobre wychowanie i tak było ważniejsze niż ich własne zdrowie. Z jednej strony podziwiam ich poświęcenie, ale z drugiej jest mi autentycznie żal, że w tym wszystkim całkowicie zapomnieli o sobie. Jestem gotowy pomóc innym w potrzebie, ale nie będę składał w ofierze swojego zdrowia i życia. No, może z wyjątkiem sytuacji, gdzie innego wyjścia nie będzie. Ale zanim pójdę gdziekolwiek dalej, najpierw opowiem wam, co mnie spotkało i kim w ogóle jestem. trzeciego sierpnia dwa tysiące siedemnasty rok. Ziemia Hernariańska, Kanada, La Forge Duke. Jak już wspomniałem, od dziecka byłem zapalonym podróżnikiem, ale do pełnego szczęścia wiele mi brakowało. Głównie pieniędzy, ale również towarzystwa, bo na chacie się nie przelewało, a związków nie było u mnie ani dużo, ani jakoś długo nie trwały. Jako pierwszy poważny cel wyznaczyłem sobie Battle Harbour, bo im bliżej wody, tym większa swoboda poruszania się. Nie oszukujmy się, na oceanie nie doświadczysz ograniczeń takich jak znaki ostrzegawcze, ograniczenie prędkości, sygnalizacja świetlna, blokada drogowa czy zagubione zwierzęta wbiegające pod koła. Żeby nie było, zdaję sobie sprawę, że ocean ma też swoją wersję dziur w postaci wirów wodnych o różnej wielkości, sztormów, a zamiast policji jest straż przybrzeżna, ale mi głównie chodzi o swobodę ruchu. Przez dłuższy czas mieszkałem w La Forge deux, ale kiedyś trzeba się było wynieść, więc jedynie spakowałem to, co najpotrzebniejsze w podróży, wyjebałem zbędne graty i ruszyłem z buta. Po jakichś dwunastu godzinach niemal bezustannego łażenia po kanadyjskich pustkowiach musiałem przystanąć na dłużej, bo czułem, że moje nogi z minuty na minutę odmawiają posłuszeństwa. Byłem również słusznie wycieńczony, więc resztki siły wykorzystałem na przygotowanie sobie śpiworu i wygodne ułożenie się do snu.
Nigdy wcześniej nie śniło mi się coś tak dziwnego. Stałem na czarno-białym, gigantycznym symbolu róży wiatrów, który sprawiał wrażenie oświetlonego. Z ciekawości obszedłem cały obiekt i z moich obserwacji wynikło, że owa róża ma rozmiary porównywalne do boiska piłkarskiego. Dopiero później zauważyłem w oddali coś w centrum wspomnianego symbolu. Podszedłem bliżej, aby zaspokoić swą ciekawość i przyjrzeć się bliżej tajemniczemu przedmiotowi. Ku mojemu zaskoczeniu to coś wyglądało jak najzwyklejszy w świecie kompas, a przynajmniej na pierwszy rzut oka. To wrażenie zniknęło po tym, jak podniosłem owy przyrząd, a ten zmienił się w pył lub wyziew i z wyraźnym bólem złączył się na stałe z moim ciałem. Ból ten obudził mnie i powoli zacząłem się zorientować, że nastąpiła mała, niemal niedostrzegalna zmiana. Jakaż to zmiana? Ano taka, że instynktownie wiedziałem, gdzie są dane kierunki świata. Wyglądało na to, że kompasopodobny przedmiot pozyskany przeze mnie we śnie to swoista nagroda za moje wzorowe wyniki z geografii z lat szkolnych. <laughs> A co do tej zdolności, wierzę, że jeszcze się przyda. szóstego sierpnia dwa tysiące siedemnasty rok. Ziemia Hrenariańska, Kanada, Burnt Creek, okolice Schefferville. Mój mentalny kompas okazał swoją użyteczność szybciej niż się spodziewałem, albowiem znając kierunki i dokładną drogę do Burnt Creek, dotarłem tam zaledwie w dwa dni. Tymczasowo osiedliłem się niedaleko lotniska Schefferville. Oczywiście nie blisko terenu zabudowanego, bo by mnie za menela wzięli i wyjebali do rzeki na przykład, tylko nieopodal lasu, tak w razie wypadku. Zanim zaczęło się ściemniać, profilaktycznie zlustrowałem teren dookoła, aby upewnić się, czy nikt nic mnie nie zajebie przy próbie pójścia spać. Na szczęście poza kilkoma zgub- zagubionymi ptakami, które spontanicznie nakarmiłem kruszoną bułką, nic mnie nie nawiedziło. We śnie krążyłem po czymś, co przypominało ekran radaru, z pojawiającymi się i znikającymi świetlistymi punktami, układającymi się w nieprecyzyjne kształty, jakieś wirtualne linie układające się w kanciaste siatki i inne cyfrowe dziwactwa. Dostrzegłem też przedmiot, który wydawał się być źródłem tych wizualnych wodotrysków. Urządzenie elektroniczne wyglądające jak przemalowana na biało konsola Kinect, tyle że z wysokim trzonem u podstawy. Przedmiot złączył się z moim ciałem podobnie jak w poprzednim śnie.
Ponownie nastąpiła pewna zmiana. Zyskałem dwie nowe umiejętności. Wyczuwanie obecności materii, energii, przedmiotów i ludzi, a może i nawet konceptów, oraz śledzenie położenia. Gdy pomyślałem o swoich znajomych ze starych lat, niemal natychmiastowo usłyszałem i zobaczyłem w głowie głos i obraz informujący mnie o ich dokładnej obecnej lokalizacji. Przy czym głos ten wydaje się być mieszanką mojego własnego oraz drugiego, obcego głosu. Przy tym, przy czym ten drugi brzmiał tak, jakby należał do samego Boga, a przynajmniej takie było moje wrażenie. Tyle było w nim majestatu i głębi najwyraźniej. Przy okazji nawiedziły mnie flashbacki o wszystkich moich dotychczasowo zgubionych rzeczach. Zobaczyłem ich obecne położenie i stan. Połowa z nich albo straciła ważność, albo swoje lata użyteczności dawno miała za sobą. Druga połowa natomiast była praktycznie nienaruszona. Sęk w tym, że mogłem jedynie patrzeć na te rzeczy, ale nie je dotknąć i zabrać ze sobą, bo były oddalone ode mnie i od siebie najczęściej o setki kilometrów. Ech, tak blisko, a tak daleko. dziesiątego sierpnia dwa tysiące siedemnastego rok. Ziemia Hrenariańska, Kanada, Livingston. Blisko granicy Quebecu. Każdy z nas ma swoje własne góry, na które codziennie się wspina i szczyty, które zdobywa. Prędzej czy później z mniejszym lub większym trudem. Niektórym brakuje szczęścia i zmiata ich jakaś lawina, przegrywają z terenem, pogodą. Albo ich własne ciała odmawiają im posłuszeństwa. Zupełnie jak u moich rodziców. Zwykle, gdy uda ci się wspiąć na szczyt, masz wrażenie, jakbyś królem świata został. A że góry blisko nieba, to się możesz poczuć, jakbyś bliżej Boga się znalazł. Jakbyś chciał nieboskłonu, kosmosu, gwiazd dotknąć. U mnie jest inaczej. Wędrówka i wspinaczka po górach przyprawia mnie głównie o przygnębienie i iluzoryczne poczucie triumfu. Sam nie wiem, co gorsze. Być może gdyby moi rodzice nie skończyli tak, jak skończyli, to moja psychika by na tym nie ucierpiała? Kto wie. Całodzienna wycieczka po górach Livingston pełna była fantastycznych widoków i gorzkich łez. Obiecałem sobie, że albo nie będę w ogóle miał dzieci, albo jeżeli już takowe spłodzę, to nauczę ich, że nie powinno się spełniać cudzych marzeń za cenę utraty własnego dobrostanu psychofizycznego i życia, bo, bo może się to przyczynić do utraty własnej tożsamości. Jeśli zbyt długo czasu i sił poświęcisz na bycie czyimś sługą, to w końcu zapomnisz, kim tak naprawdę jesteś, kim byłeś na początku. A gdy ten ktoś to zauważy, bardzo możliwe, że puszczą mu wszystkie hamulce moralne i spróbuje się ciebie pozbyć, pozbyć przy odpowiedniej okazji, wykorzystując fakt, że już dawno zapomniałeś, jakie masz plany i nadzieje na życie. W końcu znalazłem jakąś małą grotę, gdzie mogłem się porządnie wyspać, gdyż moje zdolności pozwoliły mi upewnić się na sto procent, że nic mnie tam nie zeżre.
To był chyba jeden z najbardziej niepokojących snów, jakie miałem. Prawie że koszmar. Znajdowałem się w ogromnym pomieszczeniu, z którego ścian wystawały nigdy nie mrugające, wyłupiaste oczy, podobne do tych u kałamarnic. W pomieszczeniu panowała prawie zupełna cisza, zakłócona jedynie przez mięsiste, lepkie odgłosy tych ślepi, które, jak się okazało, śledziły każdy mój ruch. Zobaczyłem jednak kolejny przedmiot bądź artefakt umieszczony w centrum pomieszczenia. Szklaną kulę przypominającą wężowe oko mieniące się rozmytymi, półwyraźnymi kolorami tęczy. Gdy już udało mi się wyrwać z podłoża, reszta oczu synchronicznie zamknęła się, a sen dobiegł końca. Zdążyłem się zorientować, że zdobyłem kolejną nadludzką moc. Przenikliwy wzrok. Nie, nie chodzi o spostrzegawczość. Chodzi o to, że mogłem dosłownie prześwietlać otoczenie, ludzi i przedmioty na wylot. No kurwa, X-ray w oczach. Już zdążyłem sobie wyobrazić mnie używającego tej zdolności w przymierzalniach, w damskich szatniach, w toaletach, na basenach, w saunach i na domówkach. Chyba nie muszę tłumaczyć dlaczego, nie? <laughs> A tak na serio, wykorzystywanie takiego zajebistego skilla w połączeniu z, po z poprzednimi tylko po to, aby móc sobie użyć pokroju podglądając dziewczyny, to trochę jak porywanie się z czołgiem na komary. Co do nadprzyrodzonych mocy, nie skończyło się jedynie na wzroku na wzór Supermana. Do tego doszły jeszcze dwie. Percepcja przestrzenna, to jest mogę bez problemu dostrzec, dostrzec i rozpoznać długość, szerokość i wysokość dowolnych obiektów, bytów i miejsc, odległość między nimi, ich proporcje i kształty, ale nie ich wiek, oraz postrzeganie równoległe. Jestem w stanie sprawdzić, co się dzieje w alternatywnych rzeczywistościach. Swoją drogą fajnie wiedzieć, że takowe istnieją, o których słyszałem i trochę czytałem, że nazywa się je alterwersami. Nie wiem za co i po co dostaję te moce, ale patrząc na to, że prawdopodobnie mam je na stałe i nikt mi ich nie odbierze, to czuję, że będę się mógł nieźle zabawić. piętnastego sierpnia dwa tysiące siedemnasty rok. Ziemia Henryjańska, Kanada, Churchill Falls. Powiedzenie, że moja podróż bywa nudna, zwłaszcza ze względu na moje nowo nabyte zdolności, byłoby bezczelnym kłamstwem. Wiem gdzie, czego i ile jest tego, o czym sobie tylko pomyślę, jak wygląda i brzmi, a nawet mogłem zobaczyć, co słychać w innych alterwersach. Chyba nie przesadzę, mówiąc, że to dość pojebane uczucie, kiedy możesz zobaczyć, co się dzieje w nieskończenie wielu innych alternatywnych, alternatywnych wszechświatach, o których istnieniu nawet wcześniej nie wiedziałeś, jednocześnie pozostając całkowicie niewidocznym i nietykalnym dla ich mieszkańców. To trochę tak jak oglądanie jakichś filmów i seriali, tylko że na żywo, bez użycia elektroniki i całkowicie za darmo. <laughs> Widziałem wiele alterwersów, ale zaledwie kilka z nich wydało mi się szczególnie interesujące.
Z tego, co zaobserwowałem, wynika, że aktualnie w Alterversum trzynastym, zwanym Ziemią Toksyczną, występuje państwo strefa zwane Gazon, wewnątrz którego leży miasto forteca nazwane Dead Rain City, a mieszkają w nim państwo Kanitow, dokładniej ojciec i córka, Jonathan i Diana Kanitow Mitchell. Towarzyszy im Jared Nathaniel Junker, Rodion Tibirastow Tibirgurawiew i Kornykin Witias Imunow. Niedawno też pojawił się tam dość ciekawy osobnik, który specjalizuje się w masowej produkcji nanitów i manipulacji nimi. Przedstawia się jako Danył Rexev Benite. Co jest trochę dziwne, bo tu w Alterversum trzecim, na ziemi achanariańskiej, również istnieją przynajmniej dwie osoby o imieniu bądź nazwisku Rexeth. Dokładnie mówiąc, Rexeth Jupitron Golgothow i Akarina Rexeth Avaril. Ten pierwszy to danowiański dziennikarz, który z bliżej nieznanych mi powodów przyjął pseudonim Stringer. Ta druga to młoda kobieta z genedewiańskiego miasta Garawin. Czy te trzy osoby łączy coś więcej niż tylko nazwisko? Dlaczego każda z nich jest zupełnie, jest w zupełnie innym miejscu? Jak oni się tam w ogóle znaleźli? Hmm. Trzeba będzie jakoś zbadać tę sprawę. Alterversum dziewiąte to bardzo dziwne miejsce. Świat pełen dziwacznych i strasznych kryptyd, które dla zwykłych ludzi są jedynie legendami lub mitami. A wśród nich przedziwny, wysoki, blady, długo i czarnowłosy humanoid o tajemniczym wyglądzie i umiejętnościach. Słyszałem jego imię, ale z niewiadomych przyczyn za cholerę nie mogę sobie go przypomnieć. Niewiele też wiem o jego intencjach, poza tym, że kieruje się na ziemię achanariańską. Ostatnie alterwersa, które wydają mi się nader ciekawe, to te oznaczone numerami siedem, Ziemia Taumiczna, minus trzysta siedemnaście, Ziemia Otchłanna, siedemdziesiąt trzy, Ziemia Anielska, minus pięćdziesiąt trzy, Ziemia Robotopijna oraz minus trzysta dziewiętnaście, Ziemia Zmroczała. Ziemia Taumiczna to wersja Ziemi, na której istnieje magia, nazywana powszechnie taumaturgią. A jej głównym mieszkańcem jest tak zwany Taumiczny Nōktár, nazywany również piewcą żywiołów. Wygląda na to, że gościł u siebie Imunowa. Nie wiem tylko, jak temu drugiemu udało się dostać na Alterversum siódme i co on tam robił. Mam nadzieję, że szybko się dowiem. Ziemia Otchłanna to bardzo mroczne i niepokojące, ale też intrygujące miejsce, które najwyraźniej jest bardziej zmilitaryzowaną wersją Ziemi Taumicznej.
Tam też występuje kolejny Nōktár, a dokładniej mroczny Nōktár, znany jako Windykator Otchłani. Tajemniczy, smukły i wysoki na dwa metry dwadzieścia pięć centymetrów, a wraz z nim tajemnicza kobieta, zapewne jego partnerka, niemal tak wysoka jak on sam, na dwa metry piętnaście, znana tylko jako Nokthamoria. Ciekawi mnie etymologia tego imienia, jeżeli w ogóle jest to imię. Chciałbym się dowiedzieć czegoś więcej o tym świecie, ale coś uniemożliwiało mi dalszy wgląd w jego przestrzeń. Ziemia anielska wygląda prawie całkowicie odwrotnie. Tak jak na otchłannej kolory otoczenia były raczej ciemne i chłodne, a atmosfera bądź aura dookoła była raczej czarna, granatowa lub w barwach ciemnoniebieskich, indygo i ciemnego fioletu, tak anielska była głównie skąpana w bieli, złocie, jasnej żółci oraz jaśniejszych i cieplejszych barwach, a na niej urzędował anielski Nōktár o tytule Boży Strażnik, o aparycji mnicha bądź nomen omen anioła w złocistej, świetlistej szacie, z twarzą skrytą pod kapturem, wysoki na dwieście dwa i pół centymetra. Patrząc na to, jak się prezentował, przypuszczam, że jest przywódcą tej planety. Ziemia robotopijna to siedlisko niezwykle zaawansowanych technologicznie robotów, które do pewnego stopnia dominują nad współistniejącą z nimi ludzkością, lecz nie wygląda to najgorzej. Władza na tamtym świecie należy do robota pod nazwą kodową Nōktár piętnaście. Tyle na razie o tym wiem. O Ziemi Zmroczałej wiem jak na razie najmniej, poza faktem, że jest tam jakaś tajemnicza złowroga istota, nazwana Darkfume. Zaczęło mi się we łbie kręcić od tego natłoku nowych informacji, więc uznałem, że muszę się z tym solidnie przespać. We śnie niewiele lepiej. Ponownie jakieś tajemnicze miejsce. Tym razem czułem się, jakbym chodził w jakimś kolosalnym ekranie, po którym co jakiś czas przelatywały bądź przepływały kolorowe punkty o nieokreślonym kształcie. W oddali ujrzałem jakieś małe, niebieskie światełko. Był to kolejny artefakt. Coś jakby lampa podobna do pochodni, tyle że zamiast płomienia miała błękitną żarówkę i trzonek w żółto-czarne pasy. Udało mi się wyrwać z podłoża, czym spowodowałem jednocześnie wygaśnięcie kolorowych punktów i zakończenie snu. Otrzymałem dość ciekawą umiejętność. Mogę otworzyć pewnego rodzaju osobny, nieskończony wymiar, który pełni funkcję metafizycznego ośrodka, który można dodatkowo dowolnie modyfikować za pomocą myśli. Do wymiaru jak na razie mam dostęp tylko ja, ale mogę też go udostępnić komu tylko chcę. A przynajmniej taką mam nadzieję. Dobra, czas ruszać, bo przed nami jeszcze trochę drogi zostało.
dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące siedemnasty rok. Ziemia Henryjańska, Kanada, Northwest River. Już prawie u celu, a ja w międzyczasie nauczyłem się używać swoich mocy efektywniej. I dzięki temu w przeciągu niecałego tygodnia udało mi się dotrzeć do Northwest River. Na początku zrezygnowałem z wędrówki po mieście na rzecz spacerów wzdłuż rzeki i przez obrzeża lasu. Nie bałem się, bo dzięki swoim mocom mogłem sobie bez problemu znaleźć i wyznaczyć trasę i stworzyć z grubsza bezpieczną strefę, gdzie mógłbym spać bez najmniejszej obawy bycia zaatakowanym. Po drodze zrobiłem kilka, moim zdaniem dość, dość dobrych zdjęć tamtejszego krajobrazu, których żadne biuro podróży by się nie powstydziło. Przy okazji udało mi się zlokalizować gościa, który wydaje się być silnie powiązany z Noktarami, który wcześniej widziałem. Gasper Sabrav Nōktár. Jestem prawie pewien, że jest on tym pierwszym oryginalnym Noktarem, od którego wywodzą się pozostałe. Ale na wszelki wypadek dotrę do niego i porozmawiam z nim, aby rozwiać wszelkie wątpliwości. Dzień minął mi raczej szybko, ale też przyjemnie, bo przez cały czas byłem otoczony dźwiękami natury. Szum drzew i wody w rzece, śpiew ptaków i szelest świerszczy. Wszystko to zadziałało na mnie tak uspokajająco, że po jakichś trzech, może czterech godzinach zebrało mi się na drzemkę. Ten sen był w pewien sposób piękniejszy niż każdy wcześniejszy, który dotychczas miałem. Będąc w stanie nieważkości unosiłem się w tunelopodobnej przestrzeni o teksturze kosmosu. W dali widziałem kolejny artefakt. Coś na kształt amuletu o czterech wypustkach, zwieńczonego perłą mieniącą się gamą prawie wszystkich znanych mi kolorów. Gdy już go zebrałem i się obudziłem, poczułem się w jakiś sposób potężniejszy niż dotychczas. Trochę mi zajęło zorientowanie się, że potęga ta pochodzi od czterech podstawowych sił natury, a zarazem rzeczywistości: grawitacji, słabej siły jądrowej, elektromagnetyzmu i silnej siły jądrowej. Grawitacja pozwala mi poruszać się szybciej, skakać wyżej i tak dalej. Słaba siła jądrowa sprawia, że mam lepszą przemianę materii i metabolizm. Elektromagnetyzm przyspiesza regenerację organizmu, zarówno zewnętrzną, jak i wewnętrzną. Chodzi oczywiście o ewentualne obrażenia. Silna siła jądrowa zapewnia mi nadludzką kondycję psychofizyczną. No nie wiem jak wy, ale patrząc na te wszystkie umiejętności nabyte przez sny, myślę, że dla mnie podróże staną się od tego momentu praktycznie tylko i wyłącznie przyjemnością. Nie znaczy to jednak, że zachowam te udogodnienia tylko dla siebie. Jeżeli znajdę kogoś godnego zaufania, szacunku i mojej czułości, chętnie się podzielę.
dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące siedemnastego rok. Ziemia Hrenariańska. Kanada. Battle Harbor. Ach, w końcu na miejscu. Trochę to zajęło, ale wiadomo, wszystko zawsze ileś czasu trwa. Czasem krócej, czasem dłużej, ale końca dobiegnie tak czy inaczej. Chwilę tu pomieszkam, ale jak znajdę lepsze miejsce, to zaraz się wyniosę. Na razie jednak odpoczywam i snu-, snuję plan na przyszłość. Dziś dołączyłem do portalu Linkspace, gdzie poznałem innych takich, co pięć razy z rzędu sen świadomy mieli, jakieś fanty zebrali i w nagrodę supermoce dostali. A te miejsca, po których we śnie podróżowałem? Z tego, co mi na portalu powiedzieli, to są to gęstości. Fajnie wiedzieć. O Gasperze też tam wspomniałem, zainteresowali się i podzielają moją chęć spotkania tego gościa. Będzie ciekawie. Czuję to. Nazywam się Jeremy Ducat Glassman i jestem kolejnym z łączników. Od niedawna używam nazwy kodowej Atlas, The Worldwide. Jestem światowy.